Wyżej da się gdzieś? Ja pierdzielę, miałem śmierć w oczach. Mam nadzieję, że wiatr mnie nie zdmuchnie. Jak nie umrę, to nie umrę. A jak umrę, to się w końcu wyśpię. Jeśli chodzi o obsrane gacie, to jeszcze ich nie mam. O kurde, dobra, to już je mam. Wczoraj zobaczyłem, że koleżanka udostępniła zdjęcie na Insta i się spytałem, gdzie to. Powiedziała mi, że to jezioro, to ja myślałem, kozak, fajnie. Tylko no, jesteśmy w chmurach akurat i to jest na wysokości chmur, jak widać. Więc no nie widać za bardzo, więc, więc sobie zejdę chyba w dół i nad jeziorkiem wypiję. W ogóle kupiłem Fantę jakoś. Fanta znak zapytania, what the Fanta. To jest Sin Azucares, Azucares Anaditos. Nie mam pojęcia, co to znaczy. No wziąłem to, bo myślałem, że to Azory. <laughs> Ale nie. W ogóle tyle kroków się dzisiaj narobię i to w górę, w dół, bo już jak jakiś jeden spot, nie pamiętam, no jakie te wodospady. Ostatnio też i teraz też, no jakby schodzę w dół, więc będę wchodzić pod górę, więc się dzisiaj narobię. W ogóle przez te tripy. Zdrowo, dobrze. Może nie trenuję za dużo teraz tutaj na tym Erasmusie, no bo przez ten miesiąc, co jest, jestem, byłem dwa razy na siłowni tylko, a wcześniej przez jedenaście tygodni bez przerwy chodziłem trzy razy w tygodniu. Na desce też byłem tylko z trzy razy, chyba trzy. No ale no tu wyjazdy, nie wyjazdy, no to wiadomo, tu Teneryfa, teraz Azory. To się zlicza do marca oczywiście, już koniec marca. No i właśnie to chociaż się nachodzę, chociaż skoro nie ćwiczę za dużo tutaj, bo nie mam zbytnio czasu, znaczy zbytnio czasu, no trochę, trochę jest czas, tutaj wyjeżdżam, a tu coś, tu Adam był u mnie tydzień czasu, wcześniej byłem na Teneryfie, teraz jestem na Azorach, więc się dzieje, się dzieje, aktywnie spędzam czas, oczywiście nie mam jakiegoś bólu dupy, na przykład jak w Polsce siedziałem i nie poszedłem na siłownię, to zaraz miałem ból dupy. Tutaj nie mam bólu dupy. No bo jak mogę mieć ból dupy, skoro idę sobie i widzę taki widoczek. No może do końca go nie widzę, ale już im niżej schodzę, tym bardziej widzę to jezioro. Wydaje mi się, że nie ma co już bardziej schodzić. No bo zejdę niżej, potem wyżej, stracę trochę czasu, a i tak chcę tylko usiąść, wypić sobie fantę, pochillować chwilkę i tyle. Oczywiście żadnego lokowania produktów nie ma. Hmm. A mogłyby być, nie. Więc sobie tutaj się rozłożę i bo tu jest w miarę jeszcze spoko wysoko i już widać z tej strony tak naprawdę całe jeziorko. Tego co pamiętam, sin to jest z bez, a kom to jest z, więc to jest bez azucares, więc pewnie cukier. Tak czy nie? Tak. <laughs> To jest po prostu bez cukru, a na Didos nie mam pojęcia, co to jest. What the Fanta, znak zapytania, więc może Może po prostu tu są smaki wszystkie fanty, bo ta jest niebieska. Trochę już chmury przeszły. I już bardziej widać, już widać tamtą część jeziora. Więc w sumie spoko, że zszedłem niżej i trochę poczekałem. No bo dosłownie w przeciągu minuty się zrobiło jaśniej. Nie wiem, teraz w tym momencie nie, ale ptaki się tak wydzierają, jakby krzyczały ze sobą. A niektóre brzmią, jakby jakiejś dziewczynie coś robili. Naprawdę.
Tu jakiś coś jak mewa. Teraz to już nie, ale przed chwilą było tak, było <laughs> tak głośno. Teraz już całkiem wszystko widać. Więc spoko. Fanty nie dopiłem i jej nie dopiję, bo jest obrzydliwa. Ja zbytnio nie piję słodkich napojów, wziąłem je z ciekawości, bo lubię fantę pomarańczową. A ta jest bez cukru, a napoje bez cukru dla mnie są, e, bo są jeszcze słodsze. Jeśli kogoś interesują zdjęcia z Azorów, Teneryfy, Portugalii, to wszystko mam w relacji na Instagramie. Instagram bryndzacheese. Bryndza jak bryndza, cheese jak ser. He. W miejscu, o tym o, jeszcze gdzie pół godziny temu nic nie było widać, teraz widać elegancko całe jeziorko. Miałem zaznaczonego drugiego spota na to jezioro z innej perspektywy, bo fajnie sobie popatrzeć, ale wjechałem dużo wyżej i... No i dupa, dupa, więc chyba odpuszczam te wszystkie spoty obserwacyjne jeziora, bo to nie ma sensu i poszukam czegoś innego. Patrzcie na to. <laughs> Jestem w chmurach i nic nie widzę i mam zatkane uszy. Kompletnie. Pierwszy raz, naprawdę pierwszy raz jadę tak długo bez gazu. Jakby ten samochód się rozpędza do prawie setki na prostej. Jakby ja tylko hamulec wciskam. Powaga, może tutaj jest to? No naprawdę. <laughs> Ja hamuję sobie, zwalniam i on jedzie dalej. Tylko... O, jaki widoczek. Yy, tylko nie wiem, gdzie jadę, bo jakby nie było tam, gdzie miałem pineskę, to nic nie było i tak se jadę, bo mi fajnie zjeżdżać. Ale zaraz za daleko zjadę. No naprawdę, <laughs> tylko hamulca używam, coś niesamowitego. Jazda po górach małym autem. Ale w sumie oprócz tego słońca to, to co już widziałem, to nic specjalnego. Jedyne co mi to dało, to wiem tyle, że jest słoneczko, koks. Tylko no tam nie. Ale niżej tak, dlatego zjechałem sobie niżej. Zdejmuję bluzę i lecę gdzieś. Yy, do... Już nie pamiętam, ale jakaś spoko miejscowa. W drodze na spota patrzę. Torba Marlboro. Tam też, zaraz zobaczycie. Marlboro. Patrzę tutaj, ktoś się wyprowadził. Został już torby, walizy mu niepotrzebne i se śpi. Ale będzie śmiesznie, jak tu kogoś spotkam śpiącego. Ło, ło, dobra, żyję. Z tego co wiem, co wyczytałem troszeczkę, to są wulkaniczne skały. To wszystko. I oczywiście co ja zrobię? <laughs> Sobie troszeczkę po nich pobiegam i lecę dalej. Ło, generalnie to mam różne akcesoria do GoPro, mógłbym mieć to na ręku i tak dalej, ale tak myślę, że trzymając jedną ręką GoPro, a drugą pomagając sobie, jest troszeczkę bardziej niebezpiecznie, może trochę bardziej widowiskowo, if you know what I mean.
No, więc sobie troszeczkę polatałem po tych skałach. Oczywiście to nie jest to miejsce, gdzie ja, ja w ogóle planowałem jechać teraz, bo przez ten, przez to, że tamta trasa trwa, jest taka długa, no to trochę mi się plany pozmieniały. Dobra, kogo ja oszukuję, żadnych planów nie miałem, po prostu jadę z miejsca do miejsca, co porobiłem pineski, co mi ludzie bo przysyłali, co sobie na mapie szukałem. Nawet zbytnio na żadnych blogach nic nie szukałem, po prostu mm, koleżanka, która tu była, wysłała mi zdjęcia, do których muszę pójść. No i inna osoba też, do których muszę pójść. Ci Francuzi też podali mi miejsca, w których muszę pójść. A reszta to po prostu miejsca, które sam sobie znalazłem na mapie. I to jest chyba jedno z nich. Yy, chociaż nie wiem. Ale jest zajebiste. Yy, jest zajebiste. Można sobie pobiegać. I tam czyjeś majtki są. Ale never. Gdzie jest jakaś wielka skała? Dobra. Tam. W ogóle już zostałem pięćdziesiąt pięć minut na karcie pamięci. Mam jeszcze jedną. Wow, ale niedużą, więc trochę lipa i strasznie dużo dzisiaj nagrywam. W ogóle dużo nagrywam na tych Azorach. Jakby na Teneryfie tyle nie nagrywałem. Prawda, no tu jestem sam. No i to są Azory. Azory co jak co bardziej mi się podobają niż Teneryfa. Ło. No, oczywiście Teneryfa spoko. Jak najbardziej polecam, ale to bardziej taka wakacyjna. A tutaj podróż, przygoda tego szmego. W sumie skaczę sobie po tych skałach for fun, bez żadnego celu. Po prostu sprawdzam, czy się nie zabiję. A, w ogóle buty najeczki najlepsze na podróże. Yy, tak. Tak właśnie, gdzie jeszcze wyżej mogę wejść? Tam, haha. No to wejdę. Chociaż nie wiem, czy z kamerą w ręku. Ło, ło. Nie wiem, czy z kamerą w ręku. Mam takie coś, że na rękę sobie zawijam, jak zegarek. Ale no, nie sądziłem, jakby na zdjęciach to nie wyglądało tak majestatycznie. Ale dobra, wchodzę tam. Jakoś wejdę, nie? Ile to? Ło. Dobra. Wyżej da się gdzieś? Tam się da. I tam. Dobra, ale mi chyba tu wystarczy już, co? Czy tam będzie? Nie, no to to chyba lepsze miejsce, bo no bardziej na środku. Dobra. Okej. Okej, mam to! Jestem na szczycie góry. Albo skały wulkanicznej. Tak się prezentuje. Może się nie obkręcę. Tak się prezentuje widoczek tam. Tak się prezentuje widoczek tam. A tak bez mojej twarzy.
I... Bo myślałem, że ktoś za mną jest. Chciałem tam wejść, ale... Ale może wejdę. Może wejdę, się zastanawiam teraz. For fun. Hmm. Nie, dobra. Nie będę czasu tracić. Z kamerą już to nie będę wchodzić. Chyba że poza kamerą. Dobra, lecimy dalej! Ja pierdzielę, miałem śmierć w oczach. Chciałem przykucnąć, usiąść, żeby zrobić zdjęcie tam. I mam telefon w ręku. I w pewnym momencie się o tak przechyliłem i już czułem, że tracę równowagę. A co na dole? Śmierć! Śmierć! Mamo, jeśli to oglądasz, to proszę nie denerwuj się, żyję. Tak, to ja. To ja nasz... Ło, <laughs> mam pomysł, mam pomysł. Zawieszę sobie tutaj to. Dobra. To jestem ja, któremu noga utknęła. To jestem ja na tym szczycie góry. Próbuję wstać. Ło. Dobra, żyję. Mam nadzieję, że wiatr mnie nie zdmuchnie. Wiatr mnie nie zdmuchnie, tutaj jestem ja. Sobie na tej szczycie. Gdzieś na szczycie góry. I co, zawijka. Miałem się wdrapywać tam. <laughs> I co i to zrobię? Pewnie! Kojarzycie, że wiecie. <laughs> Wejść to jedno, ale weź kurka zejdź. No i... No i właśnie w tym momencie, jakbym się noga obsunęła, to już by było po mnie. O, ale się nie obsunęła. Dobra, ale tu śmierdzi jakoś. Dobra, jestem w bezpiecznej pozycji. Jestem w bezpiecznej pozycji. Mamo, nie oglądaj tego. Nie oglądaj tego. To nie jest miły widok dla ciebie. Tato, jeśli oglądasz to z mamą, to, to już dawno powinien, powinniście to wyłączyć. Obejrzyj to sam. W ogóle czemu ja trzymam kamerę w prawej ręce? Dobra. Ło. Okej. Eee, tam to będzie easy katka. Nic takiego nadzwyczajnego. Co tam, co? Wersją... Nie no, to trzeba tędy iść. Eee, dobra. Tutaj to schody są jakieś. Znaczy, są schody, ale to żadne schody. W sensie, no, przenośnia to żadne... Dobra, never mind. Never mind. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ło, o, dobra, żyję. Dobra, czy Hubert znajdzie większe wyzwanie? Ho, ho, ho! <laughs> I znalazł. I znalazł. O tak o. O tak o znalazł. Haha, o tam o. Idzie. Idzie, idzie pod Beskidzie.
Jak nie umrę, to nie umrę. A jak umrę, to się w końcu wyśpię. Nie no, świruję. Nie no, nie wiem w sumie, czy mi się chce tam iść. W sensie... Nie no, ja jestem w stu procentach pewny, że tam bym poszedł. Tylko dwa. Raz. Raz, że zaczynam tam iść. Dwa, że mam mało baterii. A trzy, czy ja wejdę na tą skałę, którą chcę? Tak. Czekaj. Bo bym musiał iść na tą. Bo... Bo tam... Tamtędy nie przejdę raczej. Chociaż... Nie, raczej nie przejdę. Tam, przez tam. Tam ewentualnie na tamtą, z tej na tą to by było dosyć problematyczne. Z tej ewentualnie. Ewentualnie jeszcze tamtędy. Ale to ewentualnie. Ło. Dobra, już miałem raz śmierć w oczach. Ale to będzie mocne. Ale to będzie mocne. Ło. Eee, to do zrobienia. Ale... Ale chyba nie z GoPro, a nie mam co je wsadzić. A nie chcę go pobić, bo tam już będę potrzebować dwóch rąk, żeby przejść przez to. Chyba że... Chyba że... Zmienię rękę. Dobra, styka. I... O! Dobra. To jak ścianka wspinaczkowa. Ostro. <laughs> Dobra. O ja. Jeśli chodzi o obsrane gacie, to jeszcze ich nie mam. Ale nie, nie wejdę później. I tak teraz będę miał problem z, wrócę- z powrotem. O kurde, dobra. Jeśli chodzi o jakieś obsrane gacie, to już je mam. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Dobra, chyba bez z kamerą tego nie zrobię. Albo dobra, kurwa, challenge. Sorka za przekleństwo. Sorka za przekleństwo. O, o ja. Nie. <laughs> Dobra, ostatnia próba. Próba. Nie wiem, czy to z kamerą zrobię. Nie, nie zrobię tego z kamerą. Nie zrobię tego z kamerą. Bez szans. Utknąłem tu z kamerą. Z tą kamerą. Chyba że...
Nie, dobra. O ja, <laughs> nie, to musi się nagrywać. Jeszcze odpiąłem kamerę. Dobra, na wariata. Byle tylko się nic nie skruszyło. Dobra, mam to. Mam to. Mam to. Mam to, mam to. Jeszcze chwila. Jeszcze chwila i będę safe, mamo. Nie martw się. Jeszcze chwila i żyję. Jeszcze chwila i żyję. Kurde, ostatni krok. Ostatni krok. <laughs> Ha, mam to! Dobra, znaczy no nie wszedłem tam, ale patrząc, że już tutaj może nie tyle co obsrane gacie. Co? Ja tędy szedłem? Co już? <laughs> Ho, ho, ho. Adrenalinka była. O kurde. <laughs> Nie no, nie wiem, czy bym tam wszedł, czy nie, ale bez kamery to to po co mi tam? Nikt by mi nie uwierzył jeszcze. Ale jestem świetny. Dobra, zawijka stąd. Nie ma co. Teraz to już sama zabawa. A jeszcze sobie ponagrywam, ale to będzie długi materiał. Dzisiejszy vlog będzie mega długi. Mega, mega długi. Naprawdę. To będzie masakrycznie długi vlog. Myślę, że z czterdzieści minut? Z czterdzieści minut? Jak z bicza. Czekajcie, bo to nie tędy. Sorry za operowanie tą kamerą, ale no... O! <laughs> Żyję! Nie no, tutaj bym się nie zabił, jedynie sobie coś rozwalił. Ale jedynie może trochę lekko zadrapałem łokieć. Ale bez lipy. O jeny. <laughs> Nie no, już widzę moją mamę to oglądającą. O Boże, mamo, przepraszam. Ale skoro to oglądasz, no to wiesz, że żyję, więc... Więc wiesz, no. Więc się nie martw, proszę cię. Chociaż, co ja mówię, nie martw się, jak ja już... Już praktycznie po ptakach. Gdzie ja jestem? Co to już mi zostało do przejścia? Czekaj. Ja tutaj byłem? Nie. Ja tędy nie szedłem. Iść tędy? Nie. Tędy nie idę. Bo tam to woda już. Już się wystarczy. Już sobie... Idę tędy. Kurde. Nie pamiętam, który... Nie pamiętam, którędy szedłem. Ale chyba tędy. Chyba tędy. Dobra, muszę zmienić rękę. Nie, nie, nie tędy. Na pewno nie tędy. Na sto procent nie tędy, ale to nie wygląda źle. Wygląda tak, że mogę sobie jedynie coś połamać. Coś szluga pali. Coś szluga pali, więc ktoś tu jest. Ktoś tu mieszka może. Jakiś dzwonnik. Bym skakał, ale tam kamienie są, kostkę sobie skręcę i po robocie. Po robocie.
Ło! O, hu, hu! Mamo, żyję! Żyję, nic sobie nie zrobiłem! O ja, dobra. Już z górki. Co to za trasa została? Żadna. Żadna trasa. Dobra, ale zawijam stąd, bo ja czasu nie mam na takie zabawy. Pierdolety jakieś. Dobra, to na razie najlepsza miejscówka, która dała mi najwięcej fanu, najwięcej adrenaliny i tego typu rzeczy. Yy, ten materiał się kręci dziesięć minut, a jeszcze wcześniej też coś nagrywałem, więc, więc pół vloga będzie z tego. Nie, ja to chyba wrzucę w osobnego vloga. W osobnego vloga. Jak prawie tracę życie. Clickbaicik. <laughs> Dobra. Tam jest ta torba Marlboro. Dobrze, że ona jest. To był mój punkt orientacyjny. Ło. O, bambus. Bamboleo. Oryki tiki tiki cia. Dobra. Ale ja energię czuję. Przepływ energii. Przez tą ad... Zakruchotało jak ludzkie kości. Nie, że wiem, jak kruchają ludzkie kości. Mogę sobie tylko wyobrazić i sobie wyobrażam. Dobra. Hop, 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 hop. I już jestem na bezpiecznej pozycji. Mamo, już możesz puścić oddech. Już, bo wiem, że wstrzymywałaś, gorączkowałaś się. Pewnie jest jakiś upalny majowy dzień, kiedy to oglądasz. Uuu. <coughs> Tak mi się wydaje. Dobra, bo to już trwa jedenaście minut prawie. A mi zostało co? pięćdziesiąt... czterdzieści minut nagrań mi zostało. A ja jeszcze jestem tu jutro. Ostro. Będę musiał to jakoś rozkminić. Bo na tej karcie następnej co mam, to jest tylko godzina. Dobra. Będzie git. <laughs>